Witam Was w kolejnym poradniku do gry Knight Online. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić z tak zwanych oldów, czyli konkretnej odmiany biżuterii, ich normalne, pełne wersje, również zwane plus 0. Całość odbyła się u tego NPC, widocznego na ekranie. Jewel stoi po prawej stronie Moradonu, patrząc na główne schody. W razie czego kordy macie w lewym górnym rogu. No więc co trzeba zrobić, aby połączyć trzy oldy w jedną normalną biżuterię? Po pierwsze, trzy sztuki oldów, to jest pierścieni, naszyjników czy kolczyków. Wypadają najczęściej z Monster Stone lub można je znaleźć na merchach. Co do trzech pozostałych przedmiotów, to 5 Nest Scrapów i 50 Scrap of Steel, które także dropią z Monster Stone. O tym, czym są i jak pozyskać Monster Stone, zrobiłem wcześniej poradnik, znajdziesz go w opisie filmu. A trzecim przedmiotem jest Soft Stone. Ten item jest najprostszym do dostania, wystarczy go kupić od Jewel za jedyne 1 000 000 coinów. Wystarczy wybrać u niej tą opcję i kliknąć Buying. Muszę jeszcze dodać inną ważną rzecz. Już cały proces nie udaje się zawsze w 100%. Mało tego, połączenie trzech oldów w jeden plus 0 ma bardzo małą szansę na sukces. Z tego, co zauważyłem w poradnikach i filmach osób łączących biżu, to jest okolica 10% szans na sukces. Możesz jednak podnieść te szanse za pomocą itemku ze sklepu gry. Dragon Scale, wartego 400 KC, podnoszącego szansę sukcesu o dodatkowe 30%. Wrzucając ten item do całego przepisu, mamy więc 40% szans na sukces. Przejdźmy więc do tego, po co tu jesteśmy i połączmy moje trzy Old Elf Ringi w jeden Elf Ring plus 0. Wybieramy u Jewel opcję Assemble i wrzucamy wszystkie składniki. Trzy oldy oraz trzy rzeczy potrzebne do łączenia. Teraz modlimy się i klikamy Combination. No i niestety mi się nie udało. Widzieliście jednak nałożone na siebie dwie animacje. Jedną sukcesu, czyli taką białą, oraz porażki, czyli czarną. Koleś, który stoi koło mnie, po prostu miał więcej szczęścia i udało mu się uzyskać opal i ring. Ja niestety pozostałem z niczym. To tyle, jeżeli chodzi o łączenie oldów w jeden pełny item. Pamiętajcie, że jak założycie olda, to w niektórych przypadkach musicie go najpierw odpisać od swojej postaci. Wtedy będziecie mogli go dopiero połączyć. A co w przypadku, gdy chcemy zrobić biżu na +1, czy też +2 albo 3? Tego nie robi się u wspomnianego NPC, Jewel, ale w normalnym kowadle. Jest tam opcja Compound Accessory, gdzie łączy się 3 plus 0 w plus 1 i tak dalej, ale o tym zrobię kiedyś osobny poradnik. Mam nadzieję, że pomogłem. Życzę wszystkim bawiącym się w łączenie oldów wiele szczęścia i do usłyszenia w następnych poradnikach.